Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że ciężar dnia ciągnie się za tobą aż do nocy? Zmartwienia, niedokończone zadania, myśli, które nie dają spokoju. Często trudno jest znaleźć spokój, by odpocząć. Ale co, jeśli powiedziałbym ci, że istnieje sposób, aby zamienić te niespokojne noce w chwilę głębokiego połączenia z Bogiem? Dziś zagłębimy się razem w psalmy dziękczynne, słowa, które prowadzą nas do prawdziwego odpoczynku, a jednocześnie napełniają nasze serca uwielbieniem. Wdzięczność nie tylko uspokaja nasz umysł, ale także wzmacnia naszego ducha, przypominając nam o błogosławieństwach, które często przechodzą niezauważone. Weź teraz głęboki oddech i poczuj obecność Boga wokół siebie. Przygotuj się na chwilę pokoju, uwielbienia i duchowej odnowy. Nie jesteś sam. Bóg jest tutaj, aby cię prowadzić. Rozpocznijmy tę podróż razem. Ile razy w natłoku codziennych spraw zapominamy zatrzymać się i podziękować za otrzymane błogosławieństwa. Tak łatwo jest skupić się na trudnościach, błędach i zmartwieniach, ale Biblia uczy nas czegoś cennego. Wdzięczność przemienia. Nie tylko przybliża nas do Boga, ale także odnawia naszego ducha i przynosi pokój sercu. Psalm sto trzeci jest zaproszeniem do uwielbienia i wdzięczności. Rozpoczyna się słowami: Błogosław duszo moja Pana i wszystko, co we mnie, święte imię Jego. Ten werset przypomina nam, że wdzięczność nie pochodzi tylko z wypowiedzianych słów, ale z całkowitego oddania ciała, umysłu i ducha. Dziś zbadamy, jak możemy zastosować to przesłanie do naszych nocy, zamieniając je w chwilę uwielbienia i głębokiego odpoczynku. Pozwól, aby te słowa poprowadziły cię do rozpoznania troski i dobroci Boga, nawet w małych rzeczach. Weź głęboki oddech i otwórz swoje serce. Odkryjmy razem moc wdzięczności w odpoczynku, który oferuje nam Bóg. Wszyscy przeżywamy trudne dni. Są chwile, kiedy trudności wydają się narastać, a ciężar codzienności wyczerpuje nie tylko ciało, ale i duszę. Być może czułeś to dzisiaj, to uczucie zmęczenia, niemożności znalezienia wyjścia lub po prostu braku czasu dla siebie. Ale wiesz, co jest w tym wszystkim wspaniałe? W tym wszystkim Bóg zaprasza nas, abyśmy pamiętali, kim On jest. Wzywa nas, abyśmy spojrzeli poza problemy i dostrzegli Jego błogosławieństwa. A to zaczyna się od czegoś prostego – wdzięczności. Psalm sto trzeci przypomina nam: nie zapominaj o żadnym z Jego dobrodziejstw. Pomyśl o tym, ile razy zapominamy o wybawieniach, odpowiedziach na modlitwy, a nawet o małych radościach, które Bóg daje nam codziennie. Często jesteśmy tak zajęci próbowaniem rozwiązania wszystkiego na własną rękę, że zapominamy uznać, że Bóg jest obecny w każdym szczególe. Wiemy, że wdzięczność jest aktem duchowym, ale czy wiesz, że przynosi też korzyści ciału i umysłowi?
Badania pokazują, że ludzie, którzy regularnie praktykują wdzięczność, mają mniej stresu, lepiej śpią, a nawet poprawiają swoje zdrowie fizyczne. Czyż to nie wspaniałe? Kiedy dziękujemy, nasz mózg uwalnia substancje, które promują dobre samopoczucie, takie jak dopamina i serotonina. Ale oprócz tego wdzięczność zbliża nas do Boga, ponieważ uznajemy, że On jest źródłem wszystkiego, co mamy. Psalm sto siódmy, werset ósmy zaprasza nas do dziękczynienia, mówiąc: niech dzięki składają Panu za Jego miłosierdzie i za Jego cuda dla synów ludzkich. Jakże niesamowite jest wiedzieć, że Bóg raduje się, gdy uznajemy Jego dzieła w naszym życiu. Więc w tej chwili zatrzymaj się i podziękuj za coś, co wydaje się małe, ale przyniosło radość Twojemu dniu. Czasami czekamy na wielkie znaki, aby uznać działanie Boga. Ale w rzeczywistości On jest obecny w małych szczegółach, w każdym świcie, w każdym uśmiechu, który otrzymujemy, a nawet w powietrzu, którym oddychamy, widzimy dobroć Boga. Psalm sto czwarty, werset dwudziesty czwarty przypomina nam: O Panie, jakże liczne są Twoje dzieła, wszystko mądrze uczyniłeś, ziemia jest pełna Twoich bogactw. Bóg nie tylko nas stworzył, ale napełnił nasze życie pięknem i celem. Gdy nad tym rozmyślamy, wykonaj proste ćwiczenie. Przypomnij sobie coś pozornie zwyczajnego, jak ciepło słońca lub dźwięk muzyki, która poruszyła dziś Twoje serce. Uznaj, że nawet w tych chwilach Bóg jest obecny, troszcząc się o Ciebie. Twoja wdzięczność wzrośnie, gdy zdasz sobie sprawę, że żaden szczegół nie umyka oczom Boga. Łatwo jest dziękować, gdy wszystko jest w porządku, ale co z trudnymi dniami? Jak znaleźć powody do wdzięczności, gdy napotykamy wyzwania? Prawda jest taka, że nawet pośród walk Bóg pozostaje z nami, wspierając nas. Psalm dwudziesty trzeci, werset czwarty daje nam tę obietnicę. Chociażbym chodził doliną cienia śmierci, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną, laska Twoja i kij Twój mnie pocieszają. Jakże pocieszające jest wiedzieć, że w każdej sytuacji Bóg nas nie opuszcza. Jeśli dziś stoisz w obliczu wyzwania, pomyśl o czymś, co Bóg już dla ciebie zrobił w przeszłości. Przypomnij sobie, jak był wierny i jak Jego obietnice nigdy nie zawodzą. Uczyń z tego swój powód do wdzięczności. Nawet w dolinie Pan jest naszym pasterzem i On poprowadzi nas bezpiecznie. Wdzięczność nie tylko łączy nas z Bogiem, ale także przemienia nasze relacje z ludźmi wokół nas. Kiedy decydujemy się dziękować za ludzi w naszym życiu, coś zmienia się w naszym sercu. Zaczynamy postrzegać ich jako dary od Boga, a to wzmacnia nasze więzi.
Apostoł Paweł uczy nas w pierwszym liście do Tesaloniczan, w rozdziale piątym, w wersecie osiemnastym. Za wszystko dziękujcie, bo taka jest wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. Obejmuje to dziękowanie za ludzi, których Bóg postawił na naszej drodze, niezależnie od tego, czy są oni źródłem radości czy nauki. W tej chwili pomyśl o kimś, za kogo jesteś wdzięczny. Może to być przyjaciel, członek rodziny, a nawet ktoś, kto małym gestem zmienił twój dzień. Módl się za tę osobę i proś, aby Bóg ją błogosławił. Kiedy dziękujemy, nasze relacje wzmacniają się i odzwierciedlają miłość Boga. Wdzięczność jest praktyką, którą możemy pielęgnować każdego dnia. Nie chodzi tylko o chwilę, ale o styl życia, który zmienia naszą perspektywę. Psalm sto pięćdziesiąty, werset szósty mówi nam: wszystko, co ma dech, niech chwali Pana. Chwalcie Pana. Z każdym dniem, w którym oddychamy, mamy nowy powód, by chwalić Boga. Jakim przywilejem jest żyć z sercem pełnym wdzięczności. Możesz rozpocząć swoją codzienną praktykę od czegoś prostego. Budząc się, powiedz Panu jedną rzecz, za którą jesteś wdzięczny. W ciągu dnia szukaj chwil, aby uwielbiać, nawet podczas najbardziej zwykłych zadań. Przed pójściem spać odmów modlitwę dziękczynną za błogosławieństwa dnia. Te małe działania stworzą w tobie serce pełne uwielbienia, połączone z Bogiem w każdej chwili. Teraz chcę cię zaprosić do zrobienia sobie przerwy. Zamknij oczy, jeśli możesz, i zastanów się, w jakiej chwili twojego dnia widziałeś dobroć Boga. Być może było to coś prostego, jak uśmiech przyjaciela, talerz jedzenia lub nawet dźwięk deszczu na zewnątrz. Te chwile, choć wydają się małe, są cennymi darami od Boga, który się o nas troszczy. Wdzięczność jest czymś więcej niż tylko reakcją, to wybór. To powiedzieć: Panie, nawet pośród wyzwań uznaję, że jesteś dobry. Ufam Tobie i jestem wdzięczny za Twoją wierność. Kiedy to robimy, coś się w nas zmienia. Nasze zmartwienia zaczynają tracić na sile, a pokój Boży wypełnia nasze serce. Teraz chcę Cię zaprosić do wysłuchania słów Psalmu sto trzeciego, jednego z najpiękniejszych i pełnych nadziei tekstów Pisma Świętego. Niech te słowa odbiją się echem w Twoim sercu i przyniosą pokój Twojemu umysłowi. Błogosław, duszo moja Pana, i wszystko, co we mnie, święte imię Jego. Błogosław, duszo moja Pana, i nie zapominaj o żadnym z Jego dobrodziejstw. On odpuszcza wszystkie Twoje winy, leczy wszystkie Twoje choroby, odkupuje Twoje życie od zguby i wieńczy Cię miłosierdziem i łaską. Te słowa zapraszają nas do pamiętania, że Bóg jest źródłem wszystkiego, czego potrzebujemy. On nam przebacza, leczy nas i wspiera. Kiedy zatrzymujemy się, aby zastanowić się nad tymi prawdami, zdajemy sobie sprawę, że nawet w najtrudniejszych dniach Bóg pozostaje wierny.
Pan jest miłosierny i łaskawy, nieskory do gniewu i pełen miłości. Nie postępuje z nami według naszych grzechów, ani nie odpłaca nam według naszych win. Bo jak wysoko niebiosa są nad ziemią, tak wielka jest Jego miłość dla tych, którzy się Go boją. Pomyśl o tym. Miłość Boga do ciebie jest nieporównywalna. On nie patrzy na nasze wady jak surowy sędzia, ale jak kochający ojciec, który pragnie nas odnowić. On zna nasze słabości, nasze lęki, a mimo to okrywa nas miłosierdziem. Jak ojciec lituje się nad swoimi dziećmi, tak Pan lituje się nad tymi, którzy się Go boją. On bowiem zna naszą strukturę i wie, że jesteśmy prochem. To współczucie przypomina nam, że Bóg rozumie nasze ograniczenia. On nie oczekuje doskonałości, ale serca gotowego Mu zaufać. To jest istota wdzięczności, uznanie, że wszystko, co mamy i kim jesteśmy, zależy od miłości Boga. Gdy te słowa rozbrzmiewają w twoim umyśle, pozwól, aby ich prawda przyniosła odpoczynek twojej duszy. Bóg jest z tobą, troszczy się o ciebie i odnawia swoje obietnice każdej nocy. Teraz, gdy wysłuchaliśmy słów Psalmu sto trzeciego, nadszedł czas, aby wprowadzić je w życie. Chcę cię zaprosić do doświadczenia wdzięczności w sposób kierowany, pozwalając jej uspokoić twój umysł i poruszyć twoje serce. Weź głęboki oddech, wdychaj powoli i wydychaj powoli. Poczuj, jak powietrze wchodzi i wychodzi, przynosząc spokój twojemu ciału i przygotowując twój umysł na tę chwilę z Bogiem. Zamknij oczy, jeśli możesz, i pomyśl o swoim dniu. Być może był to trudny dzień lub pełen wyzwań, ale teraz nadszedł czas, aby oddać te zmartwienia w ręce Pana. Pośród chaosu, jakie były małe dary od Boga. Być może była to rozmowa, która rozgrzała serce, zapach porannej kawy lub po prostu fakt, że dotarłeś do tego miejsca bezpiecznie. Gdy rozmyślamy, chcę, abyś powtórzył w swoim umyśle te słowa: Panie, dziękuję Ci za Twoją dobroć. Dziękuję, że nigdy ze mnie nie rezygnujesz i że wspierasz mnie w każdej chwili. Teraz pomyśl o czymś większym, za co możesz podziękować. Być może jest to wybawienie, odpowiedź na modlitwę lub cud, którego niedawno doświadczyłeś. Przywołaj te błogosławieństwa i pozwól, aby Twoje serce przepełniło się wdzięcznością. Powiedz Panu w modlitwie: Ojcze, jesteś wierny w każdym szczególe mojego życia. Dziękuję, że jesteś ze mną na każdym kroku, nawet gdy tego nie dostrzegam. Weź ponownie głęboki oddech. Gdy wydychasz, wyobraź sobie, jak całe napięcie, strach i wątpliwości znikają. Pan się o ciebie troszczy. Jego pokój jest dostępny w tej chwili.
Teraz chcę, abyś podjął proste zobowiązanie. Przed pójściem spać dziś wieczorem wybierz trzy konkretne rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Zapisz je, jeśli możesz, lub zachowaj je w swoim sercu. Te małe akty wdzięczności zmienią sposób, w jaki postrzegasz nie tylko dzisiejszy dzień, ale także jutro, które nadejdzie. Pamiętaj, wdzięczność jest mostem, który przybliża nas do Boga i uczy nas ufać Mu w każdych okolicznościach. To jest droga do prawdziwego odpoczynku. Teraz, gdy otacza nas cisza nocy, zjednoczmy się w modlitwie. To jest wyjątkowa chwila między Tobą a Bogiem, w której możesz oddać wszystko, co jest w Twoim sercu i odpocząć w pewności, że On się o Ciebie troszczy. Ukochany Ojcze, tej nocy chcę zacząć od podziękowania Ci za Twoją dobroć i wierność. Dziękuję za każdy szczegół mojego dnia, za każde błogosławieństwo, nawet te, których nie dostrzegłem. Panie, Ty jesteś moją ucieczką, moją siłą i moim pokojem. Oddaję teraz w Twoje ręce wszystkie zmartwienia i wyzwania, które nosiłem dzisiaj. Wiem, że Ty masz kontrolę nad wszystkim i dlatego odpoczywam w Tobie. Odnów mój umysł i moje serce. Napełnij mnie Twoim pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Panie, dziękuję Ci za Twoją miłość, która nigdy nie zawodzi, za Twoją troskę, która jest nieustanna. Dziękuję, że przypominasz mi poprzez Twoje słowo, że jestem kochany, przebaczony i wspierany przez Ciebie. Niech tej nocy, gdy odpoczywam, moje serce nadal chwali Twoje święte imię, uznając, że wszystko, czym jestem i wszystko, co mam, pochodzi od Ciebie. Ojcze, oddaję tę noc w Twoje ręce, troszcz się o moje sny, odnów moje siły i przygotuj mojego ducha na nowy dzień pełen Twojej łaski. Chwalę Cię i dziękuję Ci w imię Jezusa. Amen. Gdy ta chwila pokoju dobiega końca, pamiętaj, Bóg jest u Twego boku, troszcząc się o każdy szczegół Twojego życia. On zna Twoje wyzwania, słyszy Twoje modlitwy i odnawia swoje obietnice każdego nowego dnia. Wdzięczność jest kluczem, który łączy nas z sercem Boga. Kiedy decydujemy się dziękować, nawet w trudnych dniach, deklarujemy naszą ufność w Nim i pozwalamy, aby Jego pokój wypełnił nasze wnętrze. Nie pozwól, aby ta chwila skończyła się tutaj. Przenieś tę praktykę do swojego codziennego życia. Przed pójściem spać każdej nocy zatrzymaj się na kilka minut, aby zastanowić się nad otrzymanymi błogosławieństwami i podziękować za nie Bogu. Jeśli ten film przyniósł ukojenie Twojemu sercu, zapraszam Cię do polubienia, udostępnienia i subskrybowania kanału oraz pozostawienia swojego amen w komentarzach. W ten sposób pomożesz temu przesłaniu dotrzeć do innych osób, które również potrzebują doświadczyć miłości i pokoju Boga.
Pamiętaj, każda noc jest okazją do odnowienia wiary i odpoczynku w ramionach Ojca. Śpij spokojnie, wiedząc, że jesteś przez Niego otoczony opieką, kochany i wspierany. Niech Bóg Cię błogosławi, strzeże i obdarzy Cię spokojnym snem.